Psalm 129, głęboka skrucha i przebaczenie grzechów. Kiedy nie ma już siły się modlić, ten psalm ratuje duszę z samych głębin. Zanim zaczniesz, napisz, z jakiego kraju nas słuchasz. Miłego oglądania i Bożego błogosławieństwa. Drodzy bracia i siostry, dzisiaj chcę przemówić do was nie z kazalnicy, ale z serca. Ponieważ ty i ja nie jesteśmy doskonałymi wierzącymi, jesteśmy ludźmi zmęczonymi życiem, własną winą, rozczarowaniami, krzykiem duszy, którego nikt nie słyszy. Dzisiejsze kazanie nie jest teoretycznym wykładem, ale krzykiem tych, którzy nie mogą dłużej milczeć. To głos tych, którzy znaleźli się w dołku, w ciemności, w beznadziei. To dla nich, dla ciebie i dla mnie, Bóg zostawił Psalm 129. Z głębokości wołam do Ciebie, Panie, od tego się zaczyna. Zauważ, nie z kościoła, nie z góry transformacji, nie z dobrobytu, ale z głębokości. Oznacza to, że autor znajdował się w stanie, w którym nie było światła, wsparcia ani siły. Byłeś tam? Ja tak. I wiem, że właśnie w takich chwilach dusza staje się naprawdę szczera. Kiedy dobrze nam się powodzi, możemy pozwolić sobie na piękne modlitwy. Ale kiedy umierasz w środku, modlisz się bez zbyt wielu słów. To nie jest modlitwa z modlitewnika, to wołanie z serca. A Bóg słyszy takie wołanie. Ponieważ On ma uszy nie tylko na hymny radości, ale także na łzy. Ten psalm jest szczególnie czytany przed komunią. Czy wiesz dlaczego? Ponieważ to przed ciałem i krwią pańską przestajemy odgrywać rolę. Nie jesteśmy świętymi. Nie jesteśmy godni. Ale jesteśmy kochani. Ta świadomość niszczy dumę i sprawia, że serce staje się miękkie jak wosk. Apeluję do każdego, kto czuje się niegodny, aby przyszedł do Boga. Nie jesteś sam. Psalmista też tak się czuł. Ale i tak zawołał. Nie polegał na własnych zasługach. Miał nadzieję na miłosierdzie. Otwórzmy dziś razem ten psalm, jak otwieranie rany przed lekarzem. Bez strachu. Bez upiększania. By nie tylko go przeczytać, ale by nim żyć. Aby Bóg znów mógł być tym, który podnosi z kolan. Przygotuj się. To nie będzie łatwa droga. Ale będzie to podróż do wolności. Tekst psalmu. Z głębokości wołam do Ciebie, Panie. O Panie, usłysz mój głos. Niech Twe uszy będą uważne na głos moich modlitw. Jeśli Ty, Panie, zechcesz zważać na nieprawości. Panie, któż się oprze? Ale Ty masz przebaczenie, niech Cię czczą. W Panu pokładam nadzieję, dusza moja pokłada nadzieję. W Jego słowie pokładam ufność. Dusza moja czeka na Pana bardziej niż stróże poranka, bardziej niż stróże poranka. Ufaj, Izraelu, w Panu.
Bo Pan jest miłosierny i wielkie jest Jego wybawienie. I wybawi Izraela od wszystkich jego nieprawości. Drodzy, ten psalm zaczyna się głębokim wezwaniem, z głębokości wołam do Ciebie, Panie. Nie jest to tylko piękny zwrot. To stan umysłu, w którym człowiek upadł tak nisko, że nikt poza Bogiem już go nie usłyszy. Ta głębia to nie geografia, to duchowy punkt. Może to być grzech, poczucie winy, strata, depresja, uraza, uzależnienie. Czasami sami się tam znajdujemy. Czasami stawia nas tam życie. Ale najważniejsze nie jest to, jak się tam znaleźliśmy. Ważne jest to, że z tej głębi wciąż można wołać do Boga. A On usłyszy. Panie, usłysz mój głos. Czy nie o to się modlimy? Abyśmy my, z naszymi brudnymi rękami, zostali wysłuchani przez naszego Ojca Niebieskiego. Nie odwracać się, nie zakrywać uszu, ale słyszeć. Psalmista nie prosi, daj mi moją nagrodę, modli się, wysłuchaj. Już samo to, że został wysłuchany, jest dla niego cudem. A potem kluczowe słowa, jeśli ty, Panie, zważasz na nieprawość, któż się ostoi? Jest to bezpośrednie wyzwanie dla naszej idei sprawiedliwości. Chcemy, aby Bóg był sprawiedliwy, o ile dotyczy to innych. Ale kiedy chodzi o nas samych, chcemy miłosierdzia. Psalm mówi, ale Ty masz przebaczenie, aby Cię czcili. Bóg ma nie tylko prawo, On ma łaskę. On przebacza nie ze względu na nas, ale ze względu na swoje imię. Nie jest to powód do beztroski, ale powód do szacunku. Psalmista mówi dalej, mam nadzieję w Panu, moja dusza ma nadzieję, w Jego słowie ufam. To już jest krok wiary. Nie mówi czuję, ale mam nadzieję. Nawet jeśli w jego duszy panuje ciemność, nawet jeśli jego modlitwa jest sucha, nawet jeśli jego serce jest jak kamień, on ma nadzieję. I tu zaczyna się prawdziwy moment wiary. Dusza moja oczekuje Pana bardziej niż stróże poranka. Stróż w starożytności to osoba, która czeka na świt, aby pościć. To ospałe oczekiwanie, kiedy każda minuta wydaje się wiecznością. Ale psalmista mówi, czekam na Ciebie, Panie, nawet bardziej niż oni. On nie tylko czeka na zmianę, on czeka na osobę. A teraz punkt kulminacyjny. Zaufaj, Izraelu, Panu. To już nie jest tylko osobista modlitwa. To wezwanie do narodu. Wzywa innych do tej samej nadziei, w którą sam uwierzył. Mówi, ja sam przeszedłem przez tę ciemność, a teraz wam mówię, Bóg ma moc wybawić.
Pan ma miłosierdzie i wielkie jest Jego wybawienie. To nie tylko trochę pomocy, to wiele wybawienia. Wiele. Nie jednorazowe rozdanie, ale stały strumień miłosierdzia. On wybawi Izraela od wszystkich jego nieprawości. Do tego właśnie prowadzi cały psalm, do wybawienia. Od czego? Od wszelkiego grzechu. Od przeszłości. Od ciężaru winy. Od rzeczy, które trzymają nas w głębinach. Bracia i siostry, ten psalm nie mówi o beznadziei. Chodzi o to, że nawet w głębinach otchłani możemy spojrzeć w górę i powiedzieć: Panie, wciąż żyję. Wciąż wołam. Wciąż wierzę. I wtedy przychodzi Bóg. Nie z sądem, ale z miłosierdziem. Nie z naganą, ale z wyzwoleniem. Dziś, gdy modlisz się lub przygotowujesz do komunii, przypomnij sobie ten psalm. Przeczytaj go powoli. Z głębi serca. Niech to nie będzie tylko tekst, ale twoja osobista modlitwa. Niech te słowa staną się twoim własnym wołam z głębokości. A potem usłysz odpowiedź. Ponieważ Bóg ma uszy dla twojej głębi. I ma moc, by cię stamtąd wyciągnąć. Bracia i siostry, nie zawsze modlimy się z radości. Są dni, kiedy modlitwa nie jest dziękczynieniem, świętowaniem czy nawet prośbą, ale po prostu wołaniem. Bez formy. Bez przygotowania. Bez właściwych słów. Tylko wewnętrzny krzyk. I właśnie o takim stanie umysłu mówi nam Psalm 129. Jego pierwsze słowa brzmią: z głębokości wołam do Ciebie, Panie. Tych słów nie można czytać mechanicznie. Wymagają od nas zatrzymania się. Ponieważ narodziły się w cierpieniu. Czym jest ta głębia? To nie tylko smutek. To otchłań, w którą wpadamy, gdy wszystko się rozpada. Kiedy ktoś traci rodzinę, kiedy grzech, z którym myślał, że skończył, powraca, kiedy modlitwa staje się sucha, a Bóg wydaje się odległy. Jest to głębia rozpaczy, poczucia winy, bólu, w której nie ma już oparcia. I to właśnie tam, uwaga. Tam zaczyna się modlitwa. Psalmista nie wstydzi się tego przyznać, jest w głębi. Nie czeka, aż wyjdzie na światło i oczyści się. Nie ukrywa, gdzie jest jego serce. Nie udaje, że ma się dobrze. To jest szczerość. I właśnie w tej szczerości tkwi moc pokuty. Ponieważ skrucha nie zaczyna się od pragnienia poprawy, ale od wyznania: Panie, utonąłem. Jestem sam. Jestem brudny. Nie wiem, jak się wydostać.
A potem, z tej głębi, zaczyna rozbrzmiewać głos, który słyszy sam Bóg. Usłysz mój głos, to druga linijka psalmu. Nie jest to formalność. To rozpaczliwe błaganie. Bo kiedy jesteś w dołku, boisz się, że nikt cię nie usłyszy. Że twoje wołanie pozostanie bez odpowiedzi. Ale mamy obietnicę, Bóg słyszy. Nawet wtedy, gdy nikt nie słyszy. Nawet wtedy, gdy sam siebie już nie słyszysz. Nawet wtedy, gdy wydaje się, że jest już za późno. A potem, jak błyskawica, pytanie, jeśli ty, Panie, dostrzeżesz nieprawość, któż się ostoi? To pytanie jest jak cios w dumę. Ponieważ każdy z nas przynajmniej raz miał nadzieję, że Bóg wybaczy nam nasze zasługi, nasze dobre zachowanie. Ale oto naga prawda, jeśli Bóg zacznie liczyć nasze grzechy, wszyscy upadniemy. Nikt się nie ostoi. Nikt. Ale właśnie w tym momencie, gdy człowiek uznaje swoją całkowitą bezsilność, przychodzi łaska, ale ty masz przebaczenie. To jest esencja pokuty. Nie kara. Nie znęcanie się nad sobą. Ale oczekiwanie łaski. Ciche, pełne szacunku, szczere. Bóg nie oczekuje od nas raportów. Czeka na serce, które nie usprawiedliwia się, ale błaga. A takie serce nigdy nie zostanie odrzucone. Bez względu na to, jak głęboko upadnie. Nieważne, jak ciemno jest w środku. Bez względu na to, jak długo dusza milczała. Drodzy, jeśli pierwsza część psalmu uczy nas uczciwości przed Bogiem, druga część uczy nas oczekiwania. Mam nadzieję w Panu, moja dusza ma nadzieję, mówi psalmista. To nie są zwykłe słowa. To akt wiary w naszym najciemniejszym momencie. Ponieważ w głębinach nie ma światła. Ale nawet w ciemności możemy czekać na świt. Nie mówi, że już mu ulżyło. Nie mówi, że wszystko jest w porządku. Mówi, mam nadzieję. A nadzieja to siła, by stać, gdy uczucia ciągną cię w dół. To siła, by iść dalej, gdy modlitwa jest sucha, gdy łzy wyschły, gdy Bóg wydaje się milczeć. To zaufanie słowu, a nie uczuciom. Psalmista wypowiada zadziwiające stwierdzenie: moja dusza czeka na Pana bardziej niż strażnicy poranka. Czy kiedykolwiek stałeś na nocnej warcie? Stróż wie, że nadejdzie poranek. Nie wątpi w to. On po prostu czeka. Czasem zmęczony, czasem znużony, czasem zmarznięty, ale wie, że niebo znów się rozjaśni. I tak samo, z tą samą ufnością, czeka na Pana. Często chcemy, aby Bóg szybko odpowiedział. Ale Bóg nie zawsze odpowiada szybko. On odpowiada w pełni czasu.
Dlatego psalm uczy nas nie tylko wołać, ale i czekać. Nie kapryśnie, jak dziecko, ale wiernie, jak stróż. Z cierpliwością, z wewnętrzną ufnością, że nawet jeśli noc trwa długo, poranek i tak nadejdzie. Spójrzmy teraz, jak autor przechodzi od spraw osobistych do ogólnych. Zaczyna nie tylko dla siebie, ale zwraca się do ludu. Ufaj, Izraelu, w Panu. To ważny punkt. Pokuta jest osobista, ale nadzieja jest zbiorowa. Nie jesteśmy sami w oczekiwaniu. Cały lud Boży czeka razem z nami. I ta wspólnota jest wzmacniająca. On mówi, Pan ma miłosierdzie i wielkie jest Jego wybawienie. Nie kropla, nie raz w życiu, ale wiele. Zbyt często ograniczamy Boga do naszej ludzkiej koncepcji. Myślimy, cóż, może On wybaczy jeden grzech. Ale On ma otchłań miłosierdzia. On nie tylko przebacza, On wyzwala. On nie tylko wymazuje przeszłość, On otwiera nową przyszłość. To w tej nadziei żyjemy. Nie na naszych uczynkach, nie na tym, jak czujemy się rano, nie na naszych łzach, ale na Jego słowie. Jeśli powiedział, że przebaczy, to przebaczy. Jeśli obiecał wyzwolenie, zrobi to. I na tym fundamencie, niechwiejnym, nieemocjonalnym, ale wiecznym, zbudowane jest prawdziwe duchowe zaufanie. A teraz, umiłowani, dochodzimy do ostatniego stwierdzenia tego psalmu. On wybawi Izraela od wszystkich jego nieprawości. To już nie jest prośba. To jest proroctwo. To wiara przekształcona w pewność. Autor nie mówi, może kiedyś. Mówi, On wybawi. Posłuchaj uważnie, od wszystkich nieprawości. Nie od tych mniejszych. Nie od tych okazjonalnych. Nie od tych, których się nie wstydzisz. Od wszystkich. Tych trudnych, starych, tych, o których nikt nie wie. Tych, które przygnębiają człowieka, tych, które zżerają jego sumienie, tych, które wydają się niewybaczalne. Bóg uwalnia także od nich. To jest Jego dzieło. Taka jest istota Ewangelii. Nie tylko przebaczać, ale i uwalniać. Dlatego właśnie psalm ten czytany jest przed komunią. Ponieważ komunia nie jest nagrodą za świętość. Jest chlebem dla pokutujących. To krew dla tych, którzy wołają z głębi. Komunia jest Bożą odpowiedzią na psalm. Mówisz, z głębokości wołam. A Bóg odpowiada, to jest ciało moje, które za was jest łamane. To jest moja krew przelana za was. A kiedy je przyjmujesz, nie jesteś już w głębinach. Jesteś u stóp krzyża. A u stóp krzyża nie ma beznadziejnych. Są tylko ci, którym wybaczono. Nie bój się przyjść do Pana. Nie odkładaj pokuty na później. Nie myśl, że modlitwa wymaga przygotowania.
Prawdziwa modlitwa nie jest maską. Jest wyznaniem. To wyznanie duszy zmęczonej fałszem. Dziś Pan mówi do ciebie przez ten psalm, nawet jeśli jesteś na dnie, nawet jeśli nie masz słów, nawet jeśli nie wybaczasz sobie, słyszę cię. I mam wystarczająco miłosierdzia, by cię podnieść. By cię wybawić. By cię uzdrowić. Aby cię oczyścić. By uczynić cię nowym. Niech więc Psalm 129 będzie dziś twoją modlitwą. Nie tylko przed komunią, ale także przed snem. I przed nowym dniem. I przed nowym początkiem. Ponieważ Bóg nie jest tylko sędzią. On jest wybawicielem. I jest blisko. Amen. Drodzy chrześcijanie, dziękuję za wysłuchanie do końca. Subskrybujcie kanał, dajcie polubienia, aby promować Słowo Boże i napiszcie w komentarzach swoje przemyślenia na temat tej przypowieści. Podziel się nią z rodziną i przyjaciółmi, a zostaniesz nagrodzony. Błogosławieństwa Bożego i do zobaczenia wkrótce.